Dzień dobry, niech będzie pochwalony Chrystus. Chciałbym się podzielić moimi spostrzeżeniami, moimi doświadczeniami na temat przełożonych. Zwykle każdy z nas ma jakichś przełożonych. Uważam, że wszystkich ludzi, których spotykamy w naszym życiu, nie są przypadkowi. My mamy wolną wolę, która w moim odczuciu jest bardzo limitowana. Możemy pójść w lewo, w prawo, do tyłu, do przodu, ale nie możemy skoczyć na 100 metrów. Wszyscy ludzie, których spotykamy, są nam dani w nagrodę albo za karę, do tego, żeśmy zostali wypróbowani na nasze miłosierdzie, na to, w jaki sposób traktujemy innych ludzi, którzy czasami są dla nas nieprzyjemni. Ludzi dobrych zwykle spotykamy w nagrodę za nasze dobre zachowanie, a złych, no niestety, za karę najczęściej. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jeśli spotykamy człowieka trudnego, który nam nie po drodze zupełnie, a musimy być z nim, to Bóg, posyłając takiego człowieka, sprawdza, na ile jesteśmy miłosierni, na ile potrafimy przebaczać, zrozumieć drugiego człowieka, mimo tego, że jest trudno. Uważam, że wszystko w naszym życiu ma swój sens. Każde cierpienie, każda radość, absolutnie wszystko. Czas naszej życia, poczęcia i śmierci, absolutnie wszystko jest wyznaczone przez Pana Boga. My mamy wolną wolę, ale to wszystko, co jest dookoła, czyli pogoda, ludzie, których spotykamy, zdarzenia, wojny, to wszystko jest dane przez Boga nam, abyśmy w danej sytuacji mogli się sprawdzić i poznać samego siebie, kim faktycznie jesteśmy. Miłego dnia, światłości Ducha Świętego, światła i wszelkiego błogosławieństwa, miłosierdzia życzę wszystkim. Miłego dnia.